Witajcie widzowie, z tej strony Wojt jeden jeden G G i dzisiaj zagramy sobie na, w Bedwarsy, yy, ale mam taki jeden haczyk, taki, że przez całą gierkę muszę siedzieć na, na swojej bazie na górze i nie mogę się ruszać. Nie wiem, czy mi się to uda, ale mam nadzieję, że tak. Yy, kupię sobie dużo wełny, żelaza będę miał i dużo fireballi i wszystkiego, żeby jakby ktoś się chciał mnie mną zająć, to żeby go zestrzelić. Nie zapomnijcie zostawić łapki i suba, bo wspieracie mnie i z wszystkim. Yy, możecie wbić też na mojego, na mój serwer ma-, y, minecraft spiritcraft kropka p l. Możecie wbić na, y, serwer mojego kolegi, czyli Ferajny R P i możecie wbić na wszystkie Discordy, to macie wszystko, y, w opisie. No i co, nie będziemy tutaj chyba to przedłużać i zagramy sobie w trójki, bo żebyśmy mieli też swoją drużynę, bo dwie osoby będą grać, a my będziemy siedzieć. Więc no to tak to będzie wyglądać i czekamy sobie. Czekamy, czekamy. O! No i dobra, mam dobry team chyba. Dobra, myślę, że jest git. Tamten niebieski sam gra. Ja nie mogę. Dobra. Zbieramy sobie, y, żelazo. Ja nie bed też. Pozbieramy sobie troszkę i idziemy na górę. O, bardzo fajną mamy mapkę, bo idziemy od razu sobie na górę. I myślę, że nas nie będzie widzieć, widać. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. He. Ktoś wyrzucił, to ja biorę. Nie wiem, czemu mi się skin nie załadował, ale okej. Mniejsza z tym. Dobra, staka mamy. Pójdziemy tylko może im obudować te łóżko, bo potem zapomną. Aha. Co? O kur... No. Dobra, ja muszę chyba... Ojeju. To się stało w ogóle jakoś tak niezręcznie. O kurde. O kurde. Przyszli sobie koledzy. Przyszli sobie koledzy. Dobra, ja nie będę się z nimi bił, bo ja mam, my już nie mamy łóżka, więc... Kurna. Ta bitwa chyba nie będzie na górze.
Co on ma już? Kurna. On ma już jump boosta? Co? No i zginę. On ma chyba cheaty. Jaki dziwny ten gracz. No i właśnie, tak się to skończyło. What? Jak oni to zrobili? Tak krótko. To była gra taka, że nawet nie zdążyłem tam wejść. Trudno. Chciałem chociaż tak jedną gierkę tak zrobić, że... O, Patryk, ten co chyba graliśmy z nim przed chwilą. Więc zaraz sobie zagramy. Papugi. Papugi, czyli my... Dobra, tam będziemy mogli wejść. Tam. Tam się schować. Bo nie wiem, gdzie tu się byśmy mogli schować, bo ciężko w takich tych wysepkach, jak taka jest to. Ale myślę... Mhm. Dobra, dziesięć. Dobra. Jeden i już mu piszemy, że ja nie bed. Bo ja nie mam czasu na beda. Ja im złoto dam. No i dobra, już. To... Aha, dobra, fajna gra. Już tylko zostały dwa teamy. Dobra, niech tu budują, to ja idę na górę. Hmm. Pół staka chyba nam wystarczy na razie. Pyk, bierzemy to. Sześć, siedem. No i do nas już lecą. Fajnie. Mhm. Bierzemy to sobie. Kupujemy firebola i kupujemy... Ja cię mogę. Bo ja się będę ich zajmował. Pyk, zakupię mieczyk. Mm, co tu jeszcze kupimy? Dobra, wystarczy chyba. Yy, jeszcze dokupimy tej pełny, jak mamy. Dobra. Mamy jednego firebola, myślę, że nam wystarczy. I lecimy na górę. Hmm. Będziemy wszystko sobie oglądać z górki. No. Tylko tak, żeby oni nas tu nie widzieli też. O, właśnie.
No i to będzie dobra. Fajnie, nie, nie chciałbym, żeby oni nam teraz łóżko zniszczyli, bo jak nam zniszczą łóżko, to będzie przypał. Dobra, czekamy sobie. Nie, oni nie, nie są u nas. <gasps> O kurde, to może ich nas zdra- moje, może mnie zdradzić. Dobra, dobra. Fajnie, dobra. Łóżeczko zniszczone. Zabili, okej. No mam taki dzisiaj, że muszę przesiedzieć tu na górze. Jeszcze może jedną sobie taką zrobimy rundkę. Proszę, żeby nie zginął. Dobra, jeden padł. Fajnie. <laughs> I zostanę pewnie ja. A, no i niestety, będę musiał tam zejść. Idzie żółty. Idzie, idzie, idzie. Co on tu chce zrobić? O. Ty chyba mnie widział. Czekajcie, będziemy go przez liścia tu oglądał. Tamten idzie chyba do swojej bazy. To niech se idzie. A u nas się nic nie dzieje. Mhm. O kur... Jezu! <laughs> Ojejku. Ty, to było... Jest niezłe. Niezłe było to. To było niezłe. On mnie tak od końca mnie złapał. Ej, to było niezłe, no. No ale co, ja nie mogłem się ruszać, więc taki mam, miałem cel. Jeszcze może sobie jedną rundkę zagramy. Team się zrobił, no. Dobra. <laughs> Ja nie dam złota na razie. Nie, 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 nie. Wiecie co, może sobie powiększę. Yy, powiększę sobie czat. To chyba to było? Nie. Mm. Chat setting i tutaj. Nie, no to to było to chyba. Dobra, jest większy ten czat. Zrobimy na razie taki, bo chcę tu Patrykowi jednego złoto dam. Dobra, masz. My sobie na razie postoimy jeszcze, bo chciałbym troszkę... Dobra, myślę, że czas kupić trochę nam fireballi. Yy, weźmiemy sobie trochę tych... Yy... Kupimy może też żelazo. Te zbroje żelazną, bo to nam się bardziej przyda niż miecz, bo mieczem się nie będziemy bić przecież. A bardziej ochrona nam się przyda, więc kupujemy ochronę. Yy, za trzydzieści sześć. Co jeszcze mogę kupić za trzydzieści sześć? O, kupmy ten lepszy mieczyk już trochę. I kupmy, kupmy, kupmy. Kupmy. Nie wiem, co ja mam kupić za to. A, no i <laughs> najba-, najważniejsza rzecz chyba, czyli wełna. Dobra. Wejdziemy sobie na górę. Tak, żeby nas tu nie widzieli. A, bo są przyciski. Nie, tu nie chcę się budować. O kurde. Mamy problem, bo tu nie możemy się budować. Znaczy możemy tak. Dobra, tak, tak. W sumie to też to. Tak, żeby oni nas by nie widzieli. Zróbmy tak, żeby oni nic nie widzieli. Dobra. I tu stanimy. I mam pomysł. Szybko, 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 szybko. To się buduje. Ciekawe, czy ktoś... Dobra. Myślę, że mamy tutaj odpowiednią bazę. Nikt nam tu chyba nie wyjdzie. Mam nadzieję.
Czerwoni są, niebiescy są i zieloni, dobra. Czyli tamci, dobra. Może kolejny odcinek to nagram z normalnej gry, ale dzisiaj tak nagram, żeby trochę tu się działo coś, ale mam nadzieję, że mnie nie zabiją. Teraz będą diamenty drugie. No żółtych nie ma, no. Co on chce? Hmm. Widzę, że nasz team chce chyba nawiązać współpracę z żółtymi, ale żółtych nie ma, więc ja nie wiem, z kim on chce to. No właśnie. Nie wiem, oni chyba z siebie debila robię. Siebie... Okej, dobra, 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 dobra. A tak chyba. Ktoś mnie... A może fireballem mnie ktoś zrzucił? Nie, bo tu nikogo nie widać. Dobra, budujemy się. Coś się będziemy tutaj siedzieć tak. Mm, tak zrobimy, tak. Ale ktoś nas zrzucił tu. Prędzej czy później tak się powie. To niebieski jest? Niebieski, dobra. Idzie do nas, idzie, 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 dobrze. Mm, nie wiem, kto nas zrzucił. Yy, dobra. I tak sobie tu budujemy ten mur. Hmm. By tu oglądać, co tu się dzieje. Bo trochę mamy inną tutaj rzecz. Znaczy inną, takie budowle są dziwne, że nie da się nam na, tutaj docelowo siedzieć. Byśmy musieli tak, tu w tych tu. Ale jesteśmy niebiescy, więc nie możemy się tak do końca tu wejść, bo nas widać. Ale zieloni są. Dwójka ich. Dobra, trochę szybciej sobie podbiegnę. O. O, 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 o. Widzieli mnie.
Widzieli mnie chyba. Ale nie wiem. Dobra, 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 niech, niech robi. <laughs> Ej, fajno jest. <gasps> O kurna. Dobra, nie mamy już łóżeczka. Fajnie, fajnie. To, patrz, zieloni nam <laughs> zniszczyli łóżko. Fajnie są naprawdę. Co tu się dzieje? Okej, dobra, fajnie. No i fajnie, dobra. Nie, oni są naprawdę, naprawdę <laughs> umieją grać. Nie no i muszę wygrać tą grę. Jedną chociaż grę muszę wygrać. Z kim jestem? Dobra, mam jeszcze team miarę. Mogło być lepiej, ale dobra. Więc sobie poczekamy troszkę. Nam się nie śpieszy. Aha. Czekamy na staka. Żółci, jest... <clears throat> Żółci jesteśmy, więc powinniśmy tam wejść jakoś. A tu są dobre, tutaj się schowamy. Nie będzie nas widać w ogóle. Taką mam nadzieję oczywiście, <laughs> bo to nie wiadomo. No i fajnie, jeden nam poszedł. A my nie mamy łóżka, więc chyba muszę niestety obudować. I stracę przy tym masę czasu. Mhm. Tak coś zbudujemy. <clears throat> Takim... No, musi być niestety, bo nikomu się nie chce tego robić. Jezu, jak ja głupi jestem. Bym sobie kupił za to... Dobra, trzeba i tak obudować to łóżko. Jakokolwiek tak tylko, to już nie, nie musi być pięknie, ale... Tylko tak, żeby to było.
Takie kupsko to będzie, ale okej. Możemy tak to zrobić, żeby oni pomyśleli, że to łóżko jest jakoś przesunięte. I będą wiedzieć, gdzie łóżko jest. Dobra. Czekamy sobie po dwanaście złota i trochę jeszcze emerald, trochę jeszcze żelaza trzeba trochę pozbierać, więc chwilę. Bo już wełny mamy... Co? What? Co on chce? No nie wiem, co to chciał. Dobra, tak. Yy, tak. I jeszcze tak. Okej. Dobra. Niebiescy nie mają łóżka. Już powolutku ich nie będzie. Matko. Dobra. Już poczekamy potem. Kolejny. Hmm. Dobra, mamy. No, niestety tak się też dzieje. Dobra, mamy już odpowiednią ilość. Możemy sobie kupić refa. I możemy jeszcze sobie kupić... E, nie wiem, po co jest rypik cukrowy. Co tu? A, bo ma taki... Dobra, lecę na górę. No nie no, ja już muszę iść. Bo ja tu coś stoję i cały czas... Dobra, ja już idę. Koniec. Mm. Tu albo w tu. Ale może bardziej na razie tu. Dobra, dobra, dobra. O Jezu. Gdzieś wpadłem w jakieś tu. Nie, mogę tu niszczyć? Dobra. Poczekamy sobie. Poczekamy. Może poglądamy walki, tylko tu trzeba trochę uważać. Fajnie, dobra. Nie mamy łóżka.
Bym pomógł, ale nie mogę. <gasps> Sam zostałem na trzy. Dobra, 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 dobra. <laughs> Dobra, poszedł. Chyba zabiliśmy, zabiliśmy. Się bardzo z tego powodu. Widzą mnie. O nie. O nie. Tutaj. Idziemy walczyć. Dobra, bijemy się. No nie, no trzech było ich. Trzech. Trzech było. No to... Ym. Zabiliśmy jedną osobę. No to fajne. Ale to było fajne. Fajna akcja. No i co? No niestety nam się nie udało. Nie udało nam się. Trudno. Hmm. No i co? Chyba... Nie wiem, czy jeszcze jedną grać rundkę. Chyba, chyba już nie, bo chyba znów przegramy, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. No nie udało mi się, ale jeśli, jeśli zostawi, jeśli tu będzie dwadzieścia łapek w górę, to nagrywam drugą część tego i wtedy już będziemy grać. Mam dla was taki odcinek, że po prostu no boom. Myślę, że wam się film spodobał. Zostawcie łapkę i suba, napiszcie miły komentarz i wpiszcie na moje, mój serwer, na serwer Siabadaba. No i co? Chyba wszystko, więc dzięki za oglądanie i miłego papa. Pa.